Witam, tutaj ADominacja, to jest kolejny odcinek z cyklu Zagrajmy w i Mutanty. Znaczy nie, gra nie nazywa się Mutanty, gra się nazywa Dark Sector. My zabijamy mutanty. Dobra, wcale nie. Na razie to one zabijają nas. Ale nie idzie nam tak źle. Patrzcie państwo. O, raz, dwa. Nie, w sumie to idzie nam do dupy. Albo i nie. Co za timing, oczywiście, że to był mój plan. Cholernie dobrze zasięg... Co, ten to sam się wysadził teraz? Nieważne. Dziękuję. Tak. Zmień, zmieniłem sobie czułość myszki, bo tak kulawo trochę mi się celowało. Zresztą sami widzieliście. Tu wypływałem flaczki. W ogóle jakoś tak fajniej wygląda niż gdy ostatnio nagrywałem. A wiecie dlaczego? To mi powiedzcie, bo ja nie mam bladego pojęcia. W każdym razie wygląda fajnie. Gra się przyjemnie, zaskakująco dużo F P S-ów i ten potwór nie przejmuje się tarczą. Tak jak ja coś przeciągam. Tak, to, to trochę brzmi kulawo. Ale takie życie. Więc wybaczcie, jeżeli ten, no, chcecie oglądać Zagrajmy Dark Sector, to... No cóż, zawsze możecie innego Zagrajmera zobaczyć, bo z tego co widziałem, Dark Sector ma już nagrane kilka osób. Znaczy no kilka, Wy, wyjątkowo mało. Zdecydowanie zasłużyła na więcej. Tam chyba dwie osoby. Czy coś takiego. Okej. Udało się i tak, ja muszę zaraz wrócić. Okej, już jestem wolny. Tak, wróciłem. I gramy dalej. Tak. Dyry, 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 dym, dym, dym. Kto to kojarzy? Ten jest gość. Pieniądze. Hmm. W sumie to zbieram na coś? To już nie ma nic cennego. Tak, mój telefon nie przestaje mi przypominać, że jest mała bateria. Skubaniec.
To może wyjadę jeszcze tak tradycyjnie z kolejnym przepraszam. Tak więc przepraszam. Bo jeżeli chodzi o te dźwięki klawiatury, to to jest yy, całkiem kiepska sprawa. No ale cóż, mógłbym kupić nową klawiaturę, mam, pieniędzy, mam pieniądze, uzbierałem sobie całkiem sporo, tylko że sorry ludzie, tatuś zbiera na tablet. Tak, dobrze słyszeliście. Asus albo Asus i Transformer. Albo Acer Iconia A pięćset. Sam jeszcze nie wiem. Na pewno coś z Tegrą i Honeycombem. Nie chcę iPada. Okej, teraz właśnie doszliśmy do miejsca, które skądś kojarzę. Ekstra. Lód. A nie mogę sobie to wziąć lodu, tak? Hmm. Tak, odbiję wszystkie twoje pociski. Właśnie tak. O, a chip. Nie, ten shotgun jest przerażająco dobry. Ludzie. No już myślałem, że nie możemy się tu naładować. <laughs> Haha. Jest piękne. Zamrażamy wrogów. Mam na... Tak, no teraz to już nie żyje. A, tak tworzymy kolejne osłony. Świetny patent. Ludzie, patrzcie. To jest po prostu genialny pomysł. O, oczywiście działa. No tak, dla nich też działa. I jest! Uciąłem mu zęby? Tak. Nie masz zębów. I życia. Haha. Okej. Bierzemy nasz power. I umieramy. Ojoj.
Patrzcie, co za precyzja. Nie żeby wiele mi to dało. I mamy wyprute flaki. Hmm. Tak chciałbym w to wejść. Swoją drogą to przydałby się kolejny upgrade. Czy jest jakaś moc, o której nie pamiętam? Tak. Hmm. Co by tu jeszcze zrobić? Przyczepić się do modelu zniszczeń? Już nie. To mnie ciąg- ciągle zastanawia, jak, jak ciężkie... Zamroziliśmy ducha! Duch... Czego? Nie wiem. To mi przypomina jakiegoś... Pokemona? Nie, w sumie to widzicie tę twarz, właśnie na nią wskazuje, to jest trochę jak ten handlarz z Gwiezdnych Wojen. A Mroczne Widmo, klasyka gatunku, polecam. Jak chcecie się zanudzić na śmierć, okropny film. Zemsta Sithów była już lepsza. Trochę. Zamroziliśmy płomienie. I zrobiliśmy to. Po coś. Mam pieniądze. Jakiś, nie wiem, może upgrade do zdrowia, czy coś takiego. Czy może dadzą nam więcej czasu na przetrzymanie tej energii w nas naszym ostrzu? Dam, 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 da, ra, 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 dam, dam, dam. Dum, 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 dum. Nie, nie potrafię odegrać tego. Chciałem to taki zrobić Soldier of Fortune. Klimat na maksa. Wyszedł klimat na zero.
Co my możemy tu zrobić? Mamy lód, który zamraża i mamy wodę. Tak, zamroziliśmy wodę, ale nie jestem zadowolony. Dobra, i tym byle jakim akcentem skończę ten odcinek. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, róbcie różne inne fajne rzeczy. No, ktoś to ogląda z tego co widzę i bardzo mnie to cieszy. Trzymajcie się i cześć!